Hejka kochani, dzisiaj miałam pechowy dzień, ponieważ rano wsiadając do auta skręciłam kostkę, a chciałam nagrać dla Was jakiś fajny filmik z figurami na rurce, a nagrałam filmik z figurami ze skręconą kostką, jakie dam radę, ale nie wiem, czy pamiętacie, był konkurs, w którym zwyciężyły 3 osoby i już Wam daję odpowiedź. Mój pies nazywa się Suzy, a zwyciężyły tylko 3 osoby, z tego nie wiem, czy jedna w ogóle wie, która to była odpowiedź dobra, ale pozdrawiam Was serdecznie. I pierwsza to jest Kozak Ty i on wymienił ponad 100 imion i nie wiem, czy wie, które było prawidłowe, ale prawidłowe to Suzy. Jedyna, która napisała dobrze, to Świat Suzy. Zuzi! <laughs> Świat Zuzi! I pozdrawiam Cię, napisałaś jedyna dobrze. I Marcel Force, on napisał Suzy, a pisze się przez Suzy i. A on dał Y na końcu, ale wiecie, no czyta się tak samo, więc możemy mu zaliczyć. I przechodzimy już do figur. Więc ja sobie użyję teraz magnezji. I pokażę Wam najpierw takie figury w sumie bardziej siłowe. O, tu jest nasza Suzy. Chodź. <laughs> Ostatnio była obcięta. Ale to nie o niej dzisiaj filmik. Więc zaczniemy może od tych siłowych właśnie. Czekajcie, Suzy, chodź. Uciekaj. Dobra. Więc pierwsza figura, która nie obciąża mi mojej kostki, to jest siłowe wejście. Nie pamiętam, jak to się nagrywało, więc nazywało, więc przepraszam bardzo. A już wiem, jak to się nazywało. Feniks. <laughs> To był Feniks. A zwracaliście mi uwagę, żebym mówiła jednak, jakie to są figury, więc będę się starała mówić. I następną figurą siłową to jest wejście na samych rękach, żeby nie używać nóg. Jest bardzo siłowe. Jest również takie wejście przez fałkę do góry. Też jest bardzo siłowe, wzmacniające.
I tak dalej, ale już siły nie mam. Więc <laughs> na rurce myślę, że to tyle z takich figur w miarę jako tako. Ale trochę się pobrudziłam cała z magnezji, ponieważ jest cała biała. Ale myślę, że z figur gimnastycznych to jest stanie na rękach. Stanie na rękach, jak ktoś umie dobrze, można wykorzystać. Dalej będzie stanie na głowie, ale wezmę sobie materac, żeby mnie głowa nie bolała. Więc do stania na głowie też można wejść siłowo. Tak. I stanie na przedramionach, ale myślę, że lepiej mi będzie akurat bez materaca, bo będą mi się wbijały całe łokcie. Lepiej mi się robi, jak tą nogę mam na dole, a tą robię zamach, no ale niestety nie mogę. Takie mamy stanie na przedramionach. I myślę, że ślimaczek też jest odpowiedni, czyli gięcie jak dla niektórych.
Coming up to me like you still making music, man. Ask them kind of questions, shouldn't even shake your hand. Thought you were the homie, still don't know me. It's so evident. 2 million fucking views and growing. Follow my accomplishments. I mean, 'cause I do work my ass off in the game like my
I na razie to jest tyle, co wymyśliłam, ale dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam do następnych filmików. Pa!